Siemanko widzowie, dzisiaj zrobimy ja bez modów versus on z modami Super Infection.
To ja gdzieś polecę, a ty...
Dobra, może stagować, może stagować.
Dobra? Ale
Mam lagi! No mam lagi!
mam mega problem.
Masz flya przecież!
Ale mi się rozładowuje. Jest! Jest! Dotknąłem się!
Oszukuj.
Wi- Widzowie muszą potwierdzić.
No to zobaczymy.
No chyba potwierdzić.
Raz. O!
No i widzisz, właśnie dlatego o to mi chodzi, że to nawet nie da się ani dotknąć osoby.
Okej. O, let's... Nie. Miku? Nie!
O, wreszcie.
Mogę cię łapać już? Będzie ciężko.
No ty mnie sekundę złapiesz, to jest możliwe, nie?
Ho- Nie!
Spadać. No. Flip tak.
Nie!